Cześć, siemaneczko, siemaneczki, witajcie w dzisiejszym odcinku, ja jestem Seba, dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy grać Farming Simulator 17. Więc w dzisiejszym odcinku będziemy kosić, to będziemy kosić, więc no, miłego oglądania. No i tak przedłużając, jak po tym odcinkiem będzie 5 lajków, wpada kolejny odcinek, nie wiem z czego, ale z czegoś pewnie wylosuję coś. W dzisiejszym odcinku będziemy po prostu kosić. No to wszystko, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Skosimy całe pole, może nie całe połowy, chociaż skosimy i to nie koniec. W drugim odcinku będziemy po prostu robić dalsze coś. Po odcinku trochę staram się ogarnąć, właśnie BL ogarnę. No i tak, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie serię z Grand Theft Auto 5, z GTA, całą fabułę. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, że chcecie. Jak nie chcecie, no to nie musicie po prostu pisać. No. Jedziemy. Tak oczywiście to farming to jest moja taka gra, można powiedzieć, trochę nieogarnięta, bo ja tam się za bardzo się na farmingu nie znam. Miałem parę części, ale to tam gram albo na kodach, albo na modach, tam się tylko bawiłem, nie kosiłem, tylko się bawiłem. Ale tak to, no to tam tak za bardzo nie jestem ogarnięty w tego farminga, ale teraz właśnie w 17 postaram się go ogarnąć. No. Jak chcecie jakieś vlogi, też piszcie. Piszcie, czy w ogóle chcecie jakąś nową serię. Ja postaram się ogarnąć. Jak chcecie jeszcze glitche z GTA 5, no to możecie pisać, ale postaram. Niestety ja tych glitchy znam dużo. Może mi się uda, tylko niestety będę musiał jeszcze na GTA Online, będę musiał troszeczkę zarobić, żeby zarobić na biuro. Wtedy po prostu już będą te glitche jakby możliwe, na przykład strój z jakiejś tam misji i takie różne. Więc to po prostu będzie dopiero będę mógł po prostu jakieś tam glitche robić. Bo tak, no to nie za bardzo. Nie za bardzo bym glitche zrobił, bo większość glitchy właśnie trzeba mieć strój po prostu VIPa, na przykład demona. Większość to właśnie demon. No.
Może chcecie jakąś serię na przykład z kimś, na przykład vlogi, na przykład, no różne, no. Nie będę tutaj wymieniał, bo naprawdę dużo jest do wymieniania. Dużo serii już mam po prostu w głowie. Myślę ciągle. Ciągle po prostu myślę o jakiejś nowej serii, o jakichś lepszych. Oczywiście moje serie nie będą aż po prostu takie duże, że na przykład 100 odcinków. Ale z 5, później nowa seria wejdzie, bo pewnie tak jest. Ja tak mam. Skosimy. Skosimy tutaj. W ogóle mam jeszcze drugi zapis. Drugi zapis, na którym po prostu tam za bardzo nie robiłem. Znaczy, no mam skoszone pole, mam tam zakoszone. Ale po prostu tam mam prawie wszystko wypożyczone. Tutaj mam tylko jedną rzecz wypożyczoną do bel. Jeszcze bel nie będę robił, no w tym odcinku się zajmiemy belami, a w trzecim dopiero może i kiszonką. Muszę też jeszcze troszeczkę się zapoznać w ogóle z tym całym farmingiem, wiedzieć co do czego, co z czym się je, tak można tak powiedzieć. Na przykład jak robić belę, jak zrobić kiszonkę, to się dowiem pewnie w samouczkach albo na przykład w innych rzeczach. Albo sam się dowiem nawet. Jak chcecie po prostu chcecie na przykład serię z nie wiem, może jakiejś gry, piszcie. Też pewnie Watch Dogs się pojawi, Battlefield pewnie się pojawi na moim kanale. Tego też sam nie wiem. Ale powinny się pojawić różne, różne gry, bardzo różne. Piszcie w ogóle w komentarzach, jaką mam grę nagrać. A jak napiszecie na przykład Battlefield, to pewnie on się pojawi troszeczkę później. To wtedy on się pojawi troszeczkę później pewnie Battlefield, ale już jedna gra od Overwatch, na przykład on może się już pojawić troszeczkę wcześniej. Już niedługo. Więc jedziemy. Trochę wiem, że troszeczkę krzywo koszę, ale tak się skosiło.
Już mało zostało. Takie troszeczkę jak na pelerynie jakiejś Batmana na przykład robię. Będzie takie troszeczkę inne pole, <laughs> można powiedzieć. No więc tutaj zawracamy. To powinien wpaść odcinek z Grand Theft Auto 5, bo już ta seria już ma być na komputerze. W ogóle ja fabułę troszeczkę, można powiedzieć, tak przyjdziemy w inny sposób. Sposób zmodowany, tak, na modach będziemy grali. Bo przeszłem fabułę już 3 razy i wiem, o co chodzi w tej fabule, wiem, są niektóre straszne, trudne misje, ale na modach, na kompie, na modach przeszłem, można powiedzieć, połowę fabuły, a na po prostu na Xboxie przeszłem całą fabułę bez modów, a tak to przeszłem na połowę. Troszeczkę na PC, troszeczkę z modami, troszeczkę bez modów. Początek bez modów, a w takiej końcówkę już chyba tam jeszcze jest w Paleto Bay, jak był napad, to już był, to nie wiem, kiedy zacząłem na modach grać. Ale zacząłem. Dobra, więc kosimy. Jak chcecie jakieś Q&A, no to piszcie w komentarzach, to wtedy na Facebooku będziecie w komentarzach na Facebooku pisać pytania. Będziecie jakieś pytania pisać. Chętnie odpowiem. Albo jak nawet chcecie, to możecie w komentarzach. Bardziej mi w komentarzach to przyjdzie, bo... Więc jak chcecie Q&A, no to piszcie chcę Q&A i obok pytanie. Na przykład. A jak tak, no to większość też na Facebooku dam.
Wtedy większość też na Facebooku powiadomię o tym. Trochę krzywo kosza, ale no, ale to nic. Dobra, słuchajcie, ziomeczki, bo pada mi już telefon, więc zaraz będziemy kończyć. Tylko to skoszę i kończymy na dziś. A tutaj skosimy. I teraz tak, sobie tutaj zaparkujemy. Zaparkuję. No. No więc do kolejnego odcinka. Cześć, pa. Elo!